Kolejna fontanna. Co ciekawe, w fontannach na terenie całego Zurychu można pić wodę. Podobno to jeden z największych sklepów z zabawkami w całej Szwajcarii, a na pewno w Zurychu. Myślę, że chcę tam wejść. Jestem w miejscu, może źle mówię, ale koło Lindenhof. Tudzież może to jest Lindenhof. I stąd rozpościera się chyba najpiękniejszy widok, jaki może być, jeżeli chodzi o Zurych. Spójrzcie tylko. Przepiękne. A te domki cudownie poukładane. Każdy inny, ale tak naprawdę bardzo, bardzo podobne. Zobaczcie w ogóle na ten taras. Piękny, przepiękny. Zakochałam się w tym miejscu i powiem wam, że no to jest jedna z ładniejszych panoram, jakie można zobaczyć w Europie. Stanowczo. Nie wiem, czy widzicie, ale za tymi wieżami znajdują się już Alpy. Znaczy nie tak już. Ale w przybliżeniu. Nie wiem, czy wam się uda. O, widzicie? Cudownie. Zobaczyłam to, co chciałam zobaczyć. <laughs> Mogę wracać. <laughs> Patrzcie, jakie śmieszne. Rejs. Taki rejs można nawet popłynąć. Taka piękna pogoda, bo podobno w Zurychu lało przez ostatni tydzień albo i nawet dwa, że wszyscy wyszli po prostu, wyszli nad jezioro. Jeszcze dzisiaj piątek, to już w ogóle niesamowite. Zobaczcie, jakie tłumy. Jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ludzi. No i tak jest pięknie. <laughs> Chyba to będzie słowo przewodnie tego wyjazdu. Pięknie. No bo jest pięknie. I tyle. Pani podobno jest miejscem spotkań homoseksualistów.
Miasto nocą. Wróciłam do punktu, w którym chyba najwięcej dla Was nagrałam. I nadal uważam, że to jest najpiękniejsze, czy w dzień, czy w nocy. Coś cudownego.